Cześć, siemanko, witam was w najnowszej reakcji na tym kanale. Dzisiaj znowu reakcja na ekipę. Dzisiaj na ekipa piosenka Chill. <clears throat> Co? Jest trochę późno już. Jakaś pierwsza w nocy. Nagrywam to teraz, bo wróciłem niedawno do domu dopiero. I mówię, a nagram sobie dzisiaj bez stawki humorystycznej. Mam nadzieję, że podoba wam się taki materiał, taka reakcja. No, trochę ta kamerka nie jest ostra, ale jest późna godzina, więc jestem o nienaturalnym świetle, tak można powiedzieć, o świetle lamp, więc ta kamerka jest trochę gorsza pod wieczór i przy takim świetle, więc przepraszam za to. I co? Lećmy z piosenką.
Chill, nie chce mi się nic, mam ochotę bawić się i pić. Tylko bawić się i pić. Dzisiaj tylko chill, tak już musi być, bo dwa razy nie będziemy żyć. Dwa razy nie będziemy żyć. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill.
W życiu robię tak wiele, ciągle myślę co dalej. Dziś pogoda jak w LA, więc proszę drinka mi nalej. Dziś pogoda jak w Cali, więc chętnie bym coś zapalił. Dzwonię do moich ziomali, wpadajcie do mnie na balet. Niech wolno minie ten dzień, niech długa będzie ta noc. Szkoda mi czasu na sen, o nie, nie. Zanim nadejdzie jesień i wszystko pokryje mrok. Lato jest dla mnie jak tlen, ja wiem, wiem. Zróbmy na chwilę slow-mo, bo chciałem poczuć wolność w te dni. Poczuć wolność w te dni. Zróbmy na chwilę slow-mo, bo chciałem poczuć wolność we krwi. Poczuć wolność we krwi.
Wyluzujmy się na parę chwil.
W ogóle to ciekawe, jakby ktoś wpadł do tego ogniska. W sensie <laughs> nie życzę nikomu, ale tak ja też szczerze bym się bał przeskakiwać przez takie ognisko. Bo jakby bałbym się, że wpadnę do niego. Dosyć duży ogień jest, ale póki co to, tak szczerze powiem o piosence, podoba mi się. Fajnie buja, taki wakacyjny hicik można powiedzieć.
Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko Chill, chill, chill. Zazwyczaj latam furką, lecz dzisiaj nie wsiadam za kółko. Pogoda piękna niczym w Acapulco. Nieważne, jaki plan
No ale śmieszne jest to, że Krzychu. Kamil, o ten Kamil. Nie wiem, czy pokazuję to myszką. Tu pokazuję myszką. Ten Kamil. Z tego co pamiętam, to nawet nie wiedział, gdzie jest Acapulco na filmiku. Więc ja nie wiem, jak on śpiewa.
na jutro, liczy się dziś. Nie myślę długo nad miejscówką, poważny z kim. Mogę się dzisiaj bawić, nie mogę się dziś nudzić. Mogę się dzisiaj napić, mogę się nawet zgubić. Ja kocham moich ludzi, wiem, że oni kochają mnie. Nieważne, czy nocy, czy dnie, nieważne, czy dobrze, czy źle. Oni tu są, byli, będą. Ekipa trzyma tempo. Mała, wyrzuć niepewność i pokaż, że jesteś ze mną.
<laughs> Ale nie no.
Pokaż, że jesteś ze
<laughs> Jakby...
mnie wciąż.
Gdzie to?
Czy nocy, czy dnie, nieważne, czy dobrze, czy źle.
To gdzieś to było, co nie?
Oni tu są, byli, będą. Ekipa trzyma tempo. Mała, wyrzuć
I ten Patecki, mistrz trzeciego, drugiego planu tak naprawdę.
niepewność i pokaż, że jesteś ze mną wciąż.
<laughs> I tak śmiesznie się buje jeszcze.
Lubię, kiedy jesteś obok, proszę, uwierz mi na słowo, choć tę jedną noc. Wyluzujmy się na parę chwil.
Na parę chwil.
Otwórz wino, niech zapłonie grill.
No nie grill.
Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill.
Chill, chill.
Wyluzujmy się na parę chwil.
Na parę chwil.
Otwórz wino, niech zapłonie grill.
No nie grill.
Nad głowami unosi się dym.
Dym.
Dziś tylko chill, chill, chill.
Chill, chill, chill.
Lecę w górę jak dron, odpocząć od stresu i to gdzieś daleko stąd. Bo żyję w ciągłym biegu, chyba czasami mam dość, więc wrzucę ostatni film i wrzucę ostatni post. Po to by teraz mieć chill, chill, chill. Przez parę chwil, chwil, chwil. Życie jak film, film, film. Kiedy brakuje mi sił, może mam farta, to moja szczęśliwa karta. Gdy nad głowami jest palma, Mini Mike to nasz barman, ze mną jest moja armia. A wokół tyle wrażeń, zapach Holandii czuć na Zanzibarze. Spójrz tylko na tę plażę, a
Ekipa pali marihuanę?
potem popatrz na niebo i nie rezygnuj z marzeń. Teraz rozumiesz dlaczego.
Luzujmy się na parę chwil.
Wyluzujmy się na parę chwil.
Ale ten, kurde, ten refren jest taki chwytliwy, szczerze, taki, wiecie o co chodzi? Że przesłuchacie tego raz, już pamiętacie ten tytuł, czy nawet w trakcie piosenki zapamiętacie, ten taki chwytliwy, fajny. Ta piosenka szczerze mi się podoba chyba najbardziej z tych wszystkich, albo może nie wiem, bo na przykład nie mogę spojrzeć na to z takiej strony, że jakby spojrzeć na te piosenki wszystkie w tym samym czasie tak samo, Wiecie, o co chodzi. Jakby na przykład teraz 3kipa, no to kurde taki spoko piosenka, ale już się znudziła, bo wszyscy ją przesłuchali, nie wiem, po 10-30 razy, milion razy na TikToku, była tam, wiecie, przeruchana milion razy, tak samo jak zajebiście, no i nie spojrzycie na te piosenki tak samo, bo te piosenki już przesłuchaliście, nie wiem, po 100-200 razy i na przykład, no nie możemy porównać piosenki, którą ja na przykład słucham teraz pierwszy, drugi raz, bo przesłuchałem w trakcie o tej 18, po 18 jakoś, przesłuchałem sobie. No i na przykład, no wiecie, no ta piosenka jest póki co spoko, ale na przykład no nie porównam tej do piosenki, której na przykład przesłuchałem już 100 razy, na przykład, wiecie, o co chodzi, bo jakby się mi znudziła tam ta piosenka po prostu i tyle, no.
Otwórz wino, niech zapłonie grill.
Słuchajmy dalej.
Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill,
Dzisiaj tylko chill, nie chce mi się nic. Mam ochotę bawić się i pić. Tylko bawić się i pić. Dzisiaj tylko chill, tak już musi być, bo dwa razy nie będziemy żyć. Dwa razy nie będziemy żyć. Dzisiaj tylko chill, nie chce mi się nic. Mam ochotę bawić się i pić. Tylko bawić się i pić. Dzisiaj tylko chill, tak już musi być, bo dwa razy nie będziemy żyć. Dwa razy nie będziemy żyć.
Piosenka fajna, taka wakacyjna, można powiedzieć, jak teraz na majówkę. Wakacyjna, majówkowa, taka wiadomo, do jakiegoś wychillowania bomby czy coś, na jakąś imprezkę, coś. Ja widzę, że ta kamerka mi laguje strasznie, nie wiem, o co chodzi. Nie łapię tych FPS-ów, przez to chyba, że jest ciemno czy coś, że światło jest słabe. Masakra. No ale wracając do piosenki. Fajna, podoba mi się. Jedna chyba z lepszych, ale jak można nazwać jedną z lepszych piosenek, jak już mówiłem wcześniej, że tamte przesłuchałem chyba po 300 razy, wiadomo, TikTok, wszystko. No i ta piosenka potem się nudzi, jakby nie chce się jej słuchać już, wiecie, o co chodzi. No na przykład, ja na przykład 3kipą już wymiotuję tą piosenką, no nudna jest już dla mnie, już tak przeruchana z każdej strony, że nie da się tego słuchać już. To co? Ja będę kończył, przesłuchaliśmy piosenkę, piosenka mi się podoba, mam nadzieję, że wam też. Widzimy się już w następnym odcinku. Cześć, siemanko, na razie, pa.